Kolejne spotkanie z postacią Pisma Świętego w tym cyklu spotkań w Biblii. Zapraszam do medytacji Pisma Świętego, odkrywania Pisma Świętego. Postaci czasem bardzo mało znanych, czasem pozornie znanych, ale zupełnie nieznanych. Postaci, które chcę przybliżać nie jako tylko taką opowieść z encyklopedii, ale też trochę opowieść, która ma nam przybliżyć czy pomóc rozumieć teksty Pisma Świętego. Zapraszam do tego, by otworzyć Pismo Święte, przygotować coś do pisania, jakiś swój notes, zeszyt i poznawać razem ze mną te postaci. One już poznajemy je kilkanaście tygodni, bo przecież to będzie już 18. nasze spotkanie z tego cyklu, a wcześniej spotykaliśmy cały cykl twarzą w twarz w Nowym Testamencie, w cyklu wielkopostnym, a także spotkania w tym cyklu postaci Starego Testamentu w minionym Adwencie, więc te wszystkie spotkania są na kanale Jaskinia Słowa i można do nich zaglądać, można do nich wracać. Dzisiaj spotkanie z Markiem. Tylko przypomnę, zachęcam do tego, by subskrybować kanał Jaskinia Słowa, by nie zgubić żadnego filmu, by te wszystkie materiały, które umieszczam, docierały do Was. Zachęcam do subskrypcji, do pozostawiania komentarzy, jeśli macie jakieś swoje sugestie odnośnie postaci, o których chcielibyście, żebym powiedział, ale też w komentarzach można podzielić się swoimi spostrzeżeniami, swoimi myślami o tych osobach, o których opowiadam. Zachęcam bardzo do tego. Także dziękuję za wszelkie wsparcie, pomoc, wpłaty na zrzutka.pl. Link jest pod każdym filmem, to dla mnie zawsze duża, duża pomoc. Dzisiaj święty Marek. Bibliści są raczej zgodni, że Ewangelia Marka jest najstarszą Ewangelią, jaką znajdujemy w Piśmie Świętym. Powstała około 65 roku po Chrystusie i stała się źródłem dla zarówno Mateusza, jak i Łukasza. Ewangelia, w której jest niewiele, bo tylko 11 229 greckich słów. Napisana jest takim suchym stylem, schematycznym. Potem oczywiście taki bardziej uroczysty, obszerny Mateusz, czy taki bardzo wysublimowany, wyrafinowany język Łukasza, czy pełen teologii, piękna język Jana. Zobaczymy, że Porównując te trzy Ewangelie, tak zwane Ewangelie synoptyczne, zobaczymy, że w zasadzie cała treść Ewangelii Marka jest skopiowana przez Mateusza i Łukasza, uzupełniona, poszerzona. Więc ta wersja pierwotna jest tą wersją właśnie mniej ozdobną, czy tą, którą potem się uzupełnia, więc stąd ta teoria, czy może nawet pewność, że Ewangelia Marka jest najstarsza, że to ona była źródłem. Marek był biskupem Aleksandrii, gdzie umarł jako męczennik w latach 60., tak mówił Euzebiusz z Cezarei w swojej historii kościelnej. Euzebiusz był takim pierwszym historykiem chrześcijaństwa. Tradycja potem w IX wieku przypomina nam, że relikwie świętego Marka zostały przeniesione do Wenecji i tak w sumie od tego czasu, już od 1000 lat, są nierozerwalnie związane z tym miastem. Plac Świętego Marka, Bazylika Świętego Marka. Marka miastem jest dzisiaj na pewno Wenecja. Jego symbolem, emblematem jest lew. To także w herbie miasta mamy lwa trzymającego księgę. Ta postać lwa pojawia się w Apokalipsie w 4 rozdziale, w wersecie 7 są takie cztery obrazy zwierząt i te zostały przez Ireneusza z Lyonu, te zwierzęta, przypisane już w II wieku właśnie osobom ewangelistów. Święty Hieronim uważa, że Marek to lew, dlatego że jego Ewangelia rozpoczyna się od obrazu pustyni, na której znajduje się Jezus razem ze zwierzętami. To czytamy u Marka w pierwszym już rozdziale. Najwcześniejsze informacje o samym Marku dają nam dzieje apostolskie i listy świętego Pawła. W dziejach apostolskich Jan zwany Markiem pojawia się, to rozdział 12. Zobaczmy go. Rozdział 12, werset 12. Po zastanowieniu się poszedł do domu Marii, matki Jana, zwanego Markiem, gdzie zebrało się wielu na modlitwie. Bardzo ciekawe, że dom Marii, właśnie w Jerozolimie, matki Marka, staje się miejscem, gdzie byli razem uczniowie, gdzie gromadzili się wyznawcy Chrystusa, pierwsi chrześcijanie. Jej dom był takim domem modlitwy, domem spotkań apostołów. Prawdopodobnie już też w czasach Jezusa. I stąd jedna z teorii mówi nam, że to właśnie w domu Marii, matki Jana, miała miejsce ostatnia wieczerza, że to nie wieczernik, ten, który dzisiaj najczęściej pielgrzymi odwiedzają, że to późniejsza tradycja, tradycja wypraw krzyżowych, ale że Bardziej prawdopodobne wydaje się, że to był właśnie dom Marii, szczególnie, że ten dom przylegał do ogrodu oliwnego, czy miał też ze sobą ogród oliwny. I też taka ciekawa sprawa, czytamy w Ewangelii Świętego Marka, kiedy Jezus modli się w Ogrójcu, to jest rozdział 14, werset 50. Wtedy opuścili go wszyscy i uciekli, a pewien młodzieniec szedł za nim, odziany prześcieradłem na gołym ciele. Chcieli go chwycić, lecz on zostawił prześcieradło i nago uciekł od nich. Taka wzmianka ciekawa o tym, że chłopak w prześcieradle jakoś ukrywa się gdzieś za drzewami i śledzi Jezusa, przygląda się temu, co się dzieje, a tam przychodzą żołnierze, by go pojmać. No i właśnie to jest taki szczegół, którego nie przekazują inne Ewangelie, ani Łukasz, ani Mateusz. Stąd taka myśl, że to prawdopodobnie taka bardzo osobista wzmianka samego Marka, samego ewangelisty. Jego obecność tam, wtedy, w ogrodzie oliwnym, można tłumaczyć tym, że ogród należał do jego matki, że Jezus był znany, apostołowie byli znani Markowi, no bo spotykali się w domu jego matki. Więc to ten dom jako miejsce spotkań pierwszego kościoła, pierwszej wspólnoty chrześcijan w Jerozolimie, no był także domem po prostu przyjaciół, więc stąd też Marek zaangażował się, szukał Jezusa, przyglądał się mu, bo go znał, bo wiedział, kim jest Jezus. Dalej czytamy w Dziejach Apostolskich, także w 12 rozdziale, pod koniec, w 25 wersecie, że Barnaba i Szaweł, wypełniwszy swoje zadania, powrócili z Jerozolimy, zabierając ze sobą Jana, zwanego Markiem. Więc jakby Jan Marek staje się uczniem czy współpracownikiem Barnaby i Szawła. Jednak Paweł nie do końca się z Markiem potrafił porozumieć. Czytamy o tym w 15 rozdziale, w 36 wersecie i w następnych. Po pewnym czasie powiedział Paweł do Barnaby: wróćmy i zobaczmy, jak się mają bracia we wszystkich miastach, w których głosiliśmy słowo pańskie. Barnaba chciał również zabrać ze sobą Jana, zwanego Markiem, ale Paweł prosił, aby nie zabierać Marka, który odszedł od nich w Pamfilii i nie brał udziału w ich pracy. Zaostrzył się spór, tak iż oddzielili się od siebie wzajemnie. Barnaba wziął Marka i popłynął na Cypr, a Paweł dobrał sobie Sylasa i odszedł, polecony przez braci łasce Pana. Przechodził przez Syrię, Cylicję, umacniając miejscowe kościoły. Więc Marek był bardzo ważny dla Barnaby, czuł w nim dobrego współpracownika i chciał, żeby towarzyszył Barnabie i Pawłowi.
Paweł nie chciał. Marek go zawiódł, gdzieś tam nie współpracował z nimi, zostawił ich i Paweł miał do niego jakiś żal, na tyle poważny, że nie chciał z Markiem więcej współpracować. Barnaba nie dał za wygraną. Barnaba w końcu wyruszył z Markiem, a Paweł z Sylasem. To też ciekawe, bo pokazuje, że w takich sytuacjach, które wydają się po ludzku jakieś trudne, takie ludzkie właśnie, Pan Bóg też potrafi działać, bo dzięki temu rozdzieleniu Marek i Barnaba dopływają na Cypr, ale także pewnie gdzieś w tym czasie Marek spotyka się z Piotrem. Marek dociera do Piotra, bo czytamy w liście, pierwszym liście świętego Piotra, w zakończeniu tego listu, w 5 rozdziale, pozdrawia was wspólnota, która jest w Babilonie, no to właśnie w Rzymie, razem z wami wybrana oraz Marek, mój syn. Marek, ewangelista, no syn w sensie takim bardzo duchowym, tego, który jest jakoś zawierzony Piotrowi. I tutaj ciekawa sprawa, otóż kiedy przyjrzymy się Ewangelii Świętego Marka, całemu długiemu dziełu, no długiemu, jak długiemu, najkrótszemu z wszystkich, jest napisane takim reporterskim, krótkim stylem, jakby jako notatka wypowiedzi ustnej. I warto tak sobie pomyśleć, słuchając, czytając, studiując Ewangelię Marka, że ta Ewangelia jest zapisem tego, co w katechezie dla wspólnoty Kościoła w Rzymie głosił święty Piotr. Piotr głosi Ewangelię, a Marek jest tak zachwycony Piotrem, jest tak pełen podziwu dla miłości Piotra do Jezusa, że śledzi każdy jego ruch i zapisuje każde jego słowo. Jakby chce przechować katechezę Piotra wspólnocie Kościoła i też przyszłym pokoleniom, także nam. To niezwykłe, dlatego że w Ewangelii Marka znajdziemy wiele szczegółów, które są takie kłopotliwe dla Piotra. Piotr się zaparł, Piotr nie wierzył, zaczął tonąć, chciał Jezusa wysłać nie na krzyż, ale go ochronić, usłyszał: zejdź mi z oczu, szatanie. Takie słowa, które są na temat Piotra niepochlebne, nie mówią dobrze o Piotrze, pokazują jego burzliwy charakter. To niezwykłe, że w takiej katechezie, czyli w tym, w jaki sposób Piotr mówi o Chrystusie, Piotr ma odwagę także przyznać się do swojej słabości, do swojego grzechu, do swojego odejścia od Chrystusa. To także staje się elementem katechezy Piotra. Bardzo też ciekawa jest taka wzmianka, którą też przekazuje nam Euzebiusz z Cezarei, wzmianka, pismo Papiasza, który był biskupem Hierapolis w dzisiejszej Turcji, który około 130 roku pisze tak. To powiedział prezbiter Marek, który był tłumaczem Piotra.
Marek spisał dokładnie wszystko, co przechował w pamięci, ale nie w tym porządku, w jakim następowały po sobie słowa i czyny Jezusa. Ani bowiem Jezusa nie słyszał, ani nie należał do jego orszaku i tylko później, jak się rzekło, był towarzyszem Piotra. Więc Marek jest w wielu miejscach podkreślony jako ten, który jest chrześcijaninem dzięki świadectwu Piotra. On jest jakby tą drugą generacją chrześcijan, którzy przyjęli chrześcijaństwo nie od samego Chrystusa, nie stali się jak apostołowie, tylko właśnie dzięki świadectwu apostołów. Ewangelia Marka jest taką niezwykłą, ma bardzo taką szczególną koncepcję, zamysł. Pierwsze pół Ewangelii to jakby formowanie uczniów, zdobywanie uczniów, zachwycenie jego cudami, cudami Jezusa. Potem pytanie w Cezarei Filipowej, za kogo ludzie mnie uważają, i Piotr mówi, ty jesteś Mesjasz. I potem od 8 rozdziału aż do końca to jest droga w kierunku Jerozolimy, w kierunku cierpienia, czyli najpierw zapoznanie się z Jezusem, odkrywanie Jezusa, nazywanie Go Chrystusem, a więc Mesjaszem, to wyznanie Piotra, i potem droga w kierunku Kalwarii, w kierunku cierpienia i na koniec to wyznanie setnika, poganina. Prawdziwie ten człowiek był Synem Bożym. Marek 15, 39. Więc dzisiaj postać Marka, dobrze znamy Ewangelię Marka. Jeśli ktoś chciałby zacząć przygodę z lekturą Pisma Świętego, to warto na początku przeczytać właśnie Ewangelię Świętego Marka, najprostszą, najbardziej taką bezpośrednią. Za przeczytanie jej będzie nas kosztować kilka godzin, ale warto to zrobić w takim kluczu, słuchając tej Ewangelii, czytając ją, pamiętajmy, że to mówi Piotr. Że to zapisał Marek, ale to są słowa katechezy Piotra. Ewangelia powstała po to, by przybliżyć postać Jezusa, najpierw wykazać, pokazać, że jest Mesjaszem, to wyznanie Piotra w 8 rozdziale, a potem pokazać, że jest Bożym Synem i to podsumowuje wypowiedź setnika z 15 rozdziału. Zapraszam do kolejnych spotkań z kolejnymi bohaterami Pisma Świętego. Dajcie znać w komentarzach, o kim powinienem coś powiedzieć. Dziękuję Wam bardzo za ten czas, za wysłuchanie. Do usłyszenia. Szczęść Boże.